Uno, dos, tres, cuatro, marchando mi combo forma un alboroto. Uno, dos.
Where am I? Dobra.
He he he.
Nie, nie, nie. <laughs> On nie próbuje przejechać. Zniszczę twoje auto. A, przeładować. Chodź tu. Śmiechu. Ała. Śmiechu. To moja zemsta. Jak?
Dobra.
Ała, dobra, już.
Zaraz wracam.
Dobra. Mhm. Ja. Dobra, przepraszam, cięcie. Nie, ja może jakąś muzykę zapodam.
Don't, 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 don't stop the party. Don't, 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 don't stop, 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 don't stop the party.
Lagi, lagi. Śmiechu, where are you?
Yy, daleko.
No dobra, a ja cię nie mam zaznaczonego.
Ty, je, ty jesteś na innym serwerze niż ja.
Znowu. Ale dobra, już się pożegnamy.
Wciśnij, wciśnij U.
Eee, no. To czekaj. Ja, ja tu cięcie na czas loadingu. Dobra, jestem. Witajcie po krótkim cięciu. Na, co, na czas loadingu. Dobra. Czekaj. Ty tam jesteś. To chodź się spotkamy i kończymy ten odcinek.
Drugi odcinek.
Jupi. A ostatnio jak byłem na YouTubie, to nie widziałem, żebyś... Śmiechu, to ty tą śmieciarką?
To jest tir.
Tak. Tir ze śmiećmi. No właśnie.
No mów, co, o co chodzi.
Y, bo ostatnio jak byłem na YouTubie, to nie zauważyłem, żebyś wrzucił ten... No, to za kulisami. Na P B.
Jo, zapomniałem.
No ja mam już wrzucone. Nie, nie, nie. No dobra, no to chodź podczas jazdy się pożegnamy. Ej, ja się tu nie mogę wychylić. Jak jeździsz?
No tu, tu ostatnio się pożegnaliśmy.
Tu ostatnio się żegnaliśmy?
No. Tylko z drugiej strony.
A, no. No i tak. Sorry.
Dobra, to tu się żegnamy.
No. A więc subskrybujcie
Komentujcie.
i oceniajcie.
No to do widzenia.
Ale czekaj, czekaj. Tym razem przynajmniej nie zapomniały.
To.
Tym razem przynajmniej nie zapomniałeś powiedzieć komentujcie.
O Jezu.
Tym razem pamiętałeś.
Następny odcinek w następną sobotę.
O, mapa nie zlecam. Mm. Bo my tak co tydzień będziemy wrzucać.
No.
No. To cześć.